<clears throat> Kochani, w tym naszym dziękczynieniu dzisiaj chciałbym, żebyśmy się zatrzymali jeszcze na chwileczkę przy sakramencie pokuty. Mówiliśmy wczoraj o rachunku sumienia i chciałbym jeszcze, jeszcze dzisiaj o sakramencie pokuty powiedzieć. Powtórzę, wrócę może na, na chwilę do tego, co, o czym mówiłem na nabożeństwie, czego nie wszyscy słyszeliśmy, co nie wszyscy słyszeliśmy. Filip na pewno nie słyszał, więc może teraz posłucha chociaż. Mianowicie było was tu jeszcze paru, kiedy mówiłem, pytałem o to, jak, z czym nam się kojarzy religia. I wyszło nam, i to nie chodzi o was najmłodszych, ale chodzi też o nas dorosłych bardzo często, że bardzo często religia kojarzy nam się z przykazaniami, z przestrzeganiem przykazań. Dobrze to czy źle? Dobrze czy źle? No. Z jednej strony mogłoby to być dobrze, ale z drugiej strony no to nie może być, bo, no bo wyszłoby na to, że Pan Bóg jest takim urzędnikiem, który wydaje nam jakieś tam dyspozycje, wydaje nam jakieś prawo, no a my mamy tego prawa przestrzegać, a inaczej będzie źle. I zadałem pytanie, co się stanie, jak w takiej, w takiej wizji, jak nie przestrzegamy przykazań. No i Olek słusznie tutaj powiedział, znaczy słusznie, niesłusznie, niesłusznie, ale, ale dobrze, że tak powiedział, bo, bo jest okazja, żeby to naprostować, że jak nie będę przestrzegał przykazań, to pójdę do piekła. Tak? Mhm. To wybijcie sobie z głowy to myślenie. Pan Jezus nie jest tym, który nas chce wtrącić do piekła, bo nie będziemy przestrzegać przykazań. To zupełnie nie o to chodzi. Przykazania są po to, żeby nas przestrzec przed tym, żebyśmy się, można powiedzieć, jeżeli idziemy drogą, prostą drogą, no to na tej drodze mamy kamienie, tak? Przez te kamienie można przepaść i rozbić sobie kolano, rozbić sobie głowę, roz, zwichnąć rękę, czy, czy, czy nawet złamać nogę. Można czy nie można? Można wpaść do jakiejś dziury, jak się nie patrzy pod nogi. Tak czy nie? Można. Przykazania są na tej drodze po to, żeby nam, żeby nas przestrzec, że w tym miejscu jest dziura, albo w tym miejscu leży kamień. Gdzieś ukryty, może go nie widać, ale jak zahaczę o niego nogą, stopą, to mogę się wywrócić. Mogę sobie wybić palec, mogę sobie, jak się przewrócę, zedrzeć kolano, albo coś jeszcze gorszego może się stać. I to są przykazania. Pan Bóg nie daje nam przykazań po to, żeby, żeby, żeby nam utrudnić życie, ale żeby nas ostrzec. Uważaj, bo za zakrętem będzie dziura w drodze, jeszcze taka zakamuflowana, za, zakryta i jak w nią wejdziesz, to wpadniesz do dołu i możesz sobie zwichnąć nogę albo złamać nogę.
Po to są przykazania. <clears throat> I teraz my, kiedy, kiedy my czasem wchodzimy mimo wszystko w te dziury i te kamienie, bo tak niestety człowiek jest skonstruowany, że widzi znaki, ale jak się czasem zapatrzę gdzieś na prawo albo lewo, nie zobaczę tego znaku, albo go widzę i go zignoruję, to wejdę w taką dziurę, mogę się wywrócić i wtedy mogę leżeć na tej drodze. I teraz Pan Bóg to nie jest ktoś, kto się, kto tylko czeka, aż ja się potknę. Aha, tu był znak, nie widziałeś znaku, nie przestrzegałeś znaku, przewróciłeś się, to leż. Tak? No nie. No nie. Pan Bóg, jeżeli już widzi, że ktoś rzeczywiście się potknął, przewrócił, to można powiedzieć, przybiegnie, żeby mu pomóc, żeby, mu, żeby go podnieść, żeby go opatrzyć, żeby on mógł iść dalej. To jest rola Pana Boga. I teraz my mamy mówić o sakramencie pokuty. Dziękujemy za sakrament pokuty, no bo właśnie ten konfesjonał i to, ten sakrament pokuty jest takim miejscem, gdzie ja mogę przyjść, kiedy jestem właśnie poobijany, kiedy gdzieś tam przez te grzechy różne, można powiedzieć, że zwichnąłem sobie nogę, stłukłem sobie palec, zwichnąłem rękę, przewróciłem się, albo na przykład. Mogę przyjść do konfesjonału, w taki oczywiście sposób mówię, złamałem sobie nogę, w taki sposób duchowy. Mogę przyjść do konfesjonału, Pan Jezus mnie tu opatrzy i idę dalej. Nie? A nie będzie po mnie krzyczał. Jak sobie zła, na boisku gdzieś stłukę kolano, czy złamię nogę, czy zwichnę rękę, przyjdę do domu, to, to mama w pierwszym momencie nie będzie po mnie krzyczeć, nawet jeżeli wie, że zrobiłem coś nie tak, to później jakaś reprymenda oczywiście będzie, ale pierwsze co, to mi udzieli pomocy. I Pan Bóg tak samo w konfesjonale udziela mi pomocy, kiedy przez grzech przepadnę. Żebym mógł iść dalej, bo jak odchodzę od konfesjonału, to znowu jestem sprawny yy, i mogę znowu iść dalej. I teraz mądrość polega na tym, żebym zaczął te znaki widzieć. Przykazania, nie? Bo są tacy, co no jak widzi znak, uwaga, dziura na drodze, to wlezie w tą dziurę, połamie się, tak go poskładają wszyscy, idzie dalej, znowu widzi ten znak i znowu wlezie w tą dziurę. To są tacy.
No. I tak, my tak czasem postępujemy, jeśli chodzi o te nasze grzechy, nie? Spowiadamy się z różnych rzeczy. Na przykład tam, nie, że nie mogę się dogadać z bratem czy z siostrą, czy tam czasem odpyskuję, tak strzelam z głowy. Odchodzimy od konfesjonału i za chwilę znowu w tą dziurę wleziemy. Więc Pan Jezus nas w tym konfesjonale przyjmuje, przyjmuje, żeby nas opatrzyć, żeby nas tutaj jakoś przygotować do dalszej drogi, ale też i naszym zadaniem jest to, żeby coraz częściej, coraz łatwiej te znaki, którymi są przykazania, dostrzegać i z nich korzystać. Jak przykazanie mówi nie kradnij na przykład, no to znaczy, że trzeba omijać z daleka ten kamień, jakim jest kradzież, nie? Czy tą dziurę. To znaczy, że, że jeżeli sobie pomyślę, że coś można by komuś zabrać, to przykazanie mówi nie kradnij, czy uważaj, bo jest takie niebezpieczne miejsce w tej drodze. I wtedy omijam to miejsce z daleka, idę dalej i nic się nie dzieje. <clears throat> A kiedy się już dzieje, to jak mówię, to mamy konfesjonał. I dlatego dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za to, że nie jest tym, za to, że nas kocha, za to, że nie jest tym, który czeka, aż się potkniemy, żeby nas jeszcze dobić albo zostawić na tej drodze. Tak jakbyśmy powiedzieli, że, że, że do piekła pójdziemy. To nie, no Pan Bóg chce nas właśnie wyciągnąć. Oczywiście, jeżeli ktoś nie będzie zwracał uwagi na nic yy, i nie będzie słuchał i nie będzie nawet próbował się do Pana Boga zwracać, no to też może źle skończyć, to wiadomo. Ale myślę, że my tak nie chcemy postępować. To, to, że czasem popełniamy grzechy, to jest jakby wyłącznie nasza głupota, a nie to, że chcemy tak robić. Dziękujemy więc dzisiaj Panu Jezusowi za to, że jest w konfesjonale, za to, że na nas czeka. Wy już możecie się spowiadać, spowiadaliście się w sobotę, następnym razem gdzieś pewnie za miesiąc pójdziecie znowu do spowiedzi świętej. Pamiętajcie zawsze wtedy, że, że to jest takie miejsce, gdzie te wszystkie rany, jakieś zadarcia, zadrapania na naszej duszy Pan Jezus leczy po to, abyśmy mogli dalej iść bezpiecznie.